Cześć, z tej strony Tomasz Gula. Zapraszam Ciebie na kolejny odcinek programu ToMASZ w Biznesie. Dziś przychodzę do Was z nowym odcinkiem, tym razem dotyczącym klauzul abuzywnych, czyli klauzul niedozwolonych. Może kojarzy Ci się to z innych moich odcinków, w których poruszam problematykę kredytów frankowych, kredytów udzielonych w złotych polskich. Dzisiaj takim jakby wstęp opowiem takie podstawy, czym są te klauzule abuzywne i gdzie ich szukać i co robić, jeśli Ci się one tutaj pojawią w tej danej umowie. Zapraszam Ciebie do oglądania tego odcinka, oczywiście do subskrypcji kanału, no i w takim razie zaczynamy. Opowiem dzisiaj, czym są te klauzule abuzywne, kogo one dotyczą, jak rozpoznać, że Twoja umowa ma klauzulę abuzywną i co zrobić, jeśli w umowie znajduje się niedozwolona właśnie ta klauzula. To w takim razie czym są te klauzule abuzywne? Klauzule abuzywne to niedozwolone zapisy w umowach między konsumentem a przedsiębiorcą. Podkreślam, między konsumentem a przedsiębiorcą. W zasadzie niemal każdego dnia zawierasz jakąś umowę. Nawet zakup pieczywa lub gazety jest w świetle prawa umową sprzedaży i większość z nich można zawrzeć ustnie, ale też niektóre takie bardziej poważniejsze umowy są zawierane w formie pisemnej, już nie mówiąc o formie aktu notarialnego. I nie zawsze mamy oczywiście wpływ na brzmienie poszczególnych tych postanowień, tych zapisów w umowie, ale gdy chcemy podpisać daną umowę, na przykład z operatorem telefonicznym, z ubezpieczycielem, a przede wszystkim z bankiem, nie wspominając już o umowach deweloperskich, możemy z reguły albo przyjąć ją w całości, czyli podpisać tak jak jest, tak jak nam druga strona to przekazuje, albo odrzucić tą umowę, gdyż druga strona zazwyczaj nie przewiduje negocjacji. Tutaj znów muszę powrócić do kwestii kredytów frankowych lub innych kredytów. Otrzymujemy wzorzec umowny i niestety co możemy z nim zrobić? Albo podpisać, albo podrzeć. No, to może tak przejaskrawiłem oczywiście, no ale niestety często stoimy pod taką ścianą, gdzie nie możemy podjąć żadnych innych czynności, albo podpisać, albo zrezygnować z czegoś, co dla nas jest bardzo ważne. I wychodzimy z założenia, no a jakoś to będzie, podpiszemy umowę, może potem nie będzie tak źle, jak nam się wydaje. Ale nawet jeśli podpiszemy umowę, która zawiera te niedozwolone klauzule, to musimy pamiętać, że w świetle prawa niewiążące są klauzule nieuzgodnione indywidualnie z konsumentem. To też znów powrócę do kredytów frankowych. Ten zarzut również jest podnoszony przez konsumentów, przez kredytobiorców. I te klauzule są niewiążące, Nie wiążą konsumenta, jeśli określają jego prawa i obowiązki w sposób sprzeczny z dobrymi obyczajami i rażąco naruszają jego interesy. Wyjątkiem oczywiście jest sytuacja, gdy dotyczą one głównych świadczeń stron, np. ceny lub wynagrodzenia, o ile zostały sformułowane w sposób jednoznaczny, podkreślam, jednoznaczny. No i co ważne, występowanie we wzorcu klauzuli niedozwolonej nie oznacza oczywiście z automatu, że cała umowa jest nieważna. Niewiążąca jest jedynie ta klauzula, a strony nadal są związane umową w pozostałym zakresie. To oczywiście w sferze, kiedy mamy jedną klauzulę niedozwoloną, no ale często się tak zdarza w obrocie gospodarczym, gdzie no nie tylko jeden zapis ma charakter niedozwolony, ale szereg zapisów, co powoduje, że ta umowa nie może pozostać ona w obrocie prawnym i tym samym niestety musi ona uznać za nieważną. Musi ona zostać uznana za nieważną. Tutaj znów powracam do kredytów, nie tylko tych frankowych, ale również tych udzielonych w złotych polskich. I jeszcze troszeczkę tutaj takiej wiedzy stricte prawnej, że zgodnie z artykułem 385 prim paragraf 1 ustawy Kodeks cywilny, postanowienia umowy zawieranej z konsumentem nieuzgodnione indywidualnie nie wiążą go, jeżeli kształtują jego prawa i obowiązki w sposób sprzeczny z dobrymi obyczajami, rażąco naruszając jego interes, czyli jeśli w umowie zastosowane zostaną niedozwolone postanowienia umowne. I przechodząc dalej, kogo dotyczą te klauzule niedozwolone, klauzule abuzywne? To tak już w zasadzie już na początku wspomniałem, te klauzule abuzywne dotyczą wyłącznie umów zawieranych między przedsiębiorcami a konsumentami. Konsument, czyli to jest taka osoba jak ty, która nie zawiera umowy niezwiązaną z prowadzoną działalnością gospodarczą. Na przykład jesteś osobą fizyczną prowadzącą działalność gospodarczą, ale na przykład dokonujesz zawarcia umowy kredytu bankowego na cele niezwiązane z tą działalnością, na przykład na cele mieszkaniowe. No dobrze, tu już mamy to troszeczkę teorii, ale jak rozpoznać, że twoja umowa ma klauzulę abuzywną? No oczywiście dobrze jest skorzystać z pomocy prawnika, ale nie muszę tobie to przypominać, bo pewnie o tym wiesz. No ale wstępne rozeznanie oczywiście możesz zrobić samemu, bo musisz oczywiście znaleźć te zapisy tak jak tutaj widzisz. Wykluczają one te zapisy, które mogą być uznane za niedozwolone, to są te zapisy, które wykluczają możliwość odstąpienia od umowy, przewidują rażąco wygórowaną karę za odstąpienie od umowy, narzucają sąd właściwy do rozpatrywania sporów, wyłączają lub ograniczają odpowiedzialność przedsiębiorcy za nienależyte wykonanie zobowiązania, no i przyznają przedsiębiorcy prawo do wiążącej interpretacji umowy lub jej jednostronnej zmiany bez ważnej przyczyny.
No niestety, zastanów się, jak często podpisywałeś umowę, która mogła zawierać taki punkt. Ja myślę, że na pewno w swoim życiu kilkukrotnie, no nie mówię, że kilkanaście razy, ale na pewno co najmniej 5-6 razy miałeś taką przyjemność podpisać umowę, która no, na samym początku mogła się wydawać atrakcyjna, jeśli chodzi o cenowe zapisy, ale gdybyś się pewnie wczytał i się wczytałeś, zauważyłeś pewne zapisy, które powodowały, że po stronie przedsiębiorcy mogła być asymetria, czyli on miał więcej praw niż ty. Oczywiście tutaj rodzi się pytanie, gdzie szukać jakichś przykładów klauzul niedozwolonych, które zostały uznane właśnie za niedozwolone, które zostały wpisane do tak zwanego rejestru, który jest prowadzony przez Urząd Ochrony Konsumenta i Konkurencji. Taki rejestr możesz odnaleźć na stronie już. Taki rejestr możesz odnaleźć na stronie Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumentów. To jest dokładny adres. Zresztą w komentarzu na dole go odnajdziesz. To jest rejestr.uokik.gov.pl. I tam masz tutaj, jak widzisz, wyszukiwanie różnych klauzul. Możesz na przykład sobie sprawdzić, czy dany twój kontrahent no nie ma czasami jakiegoś zapisu, który mógłby być uznany za niedozwolony, który już został uznany postanowieniem za niedozwolony i oczywiście może sprawdzić sobie, kiedy on został uznany. Ja sobie pozwolę na przykład taki mały, krótki przykład. Może sobie wpisać nazwę pozwanego, bo to oczywiście tutaj co do tej kwestii uznawania klauzul danych postanowień za niedozwolone, to jak pewno się zorientowałeś, niestety wszystko musi się to odbywać na drodze sądowej, ale na przykład sobie wpiszemy jakiś bank, bo często mu rozmawiamy o bankach, mówimy o tych bankach, może mBank, pierwszy z brzegu, czy nam coś odnajdzie? O, troszkę tych pozycji jest, jak widzisz. No, kurs kupna sprzedaży walut, jest również wysokość spreadu walutowego. To, jak dobrze pamiętam, to chyba dotyczy kredytów frankowych. Tak, poznaję, oczywiście. To są zapisy związane z indeksacją, waloryzacją kredytów frankowych, kursu walut. Tutaj również. I możemy sobie oczywiście kliknąć na tą pozycję. Tutaj data wyroku, sygnaturę, Sąd Apelacyjny w Warszawie, Wydział Gospodarczy. Klikamy i mamy informację, apelacja i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Jak widzisz, dosyć dużo informacji. Możesz potem sobie tą sygnaturę skopiować i poszukać na portalu orzeczeń sądów powszechnych. Jest taka wyszukiwarka. A zobaczymy jakiś inny podmiot. Na przykład sprawdzaliśmy bank, a może jakiś podmiot w zakresie... O, ta firma akurat nie ma. Chyba że źle wpisałem.
Wpisałem Getin, ale Getin Noble Bank, a chyba jest więcej tych, tak. Tutaj też troszeczkę pozycji. To tabela prowizji, czyli jak widzisz, jest to bardzo dobre narzędzie do poszukiwania ewentualnie zapisów, które w Twojej ocenie, na początku oczywiście jak podejrzewasz, ta Twoja umowa może zawierać. Ok, ale co robić dalej, jeśli na przykład masz podpisaną taką umowę albo dopiero chcesz podpisać? Ok, to może w pierwszym przypadku, kiedy chcesz dopiero podpisać umowę, cóż takiego należy zrobić? No tak jak wcześniej wskazałem, masz dwie możliwości. Albo negocjować te warunki i wtedy ten podmiot gospodarczy może stwierdzić, że no przepraszam, ale jest to wzorzec umowy, taki narzucony przez centralę. Niestety albo podpisujesz, albo znajdą kogoś innego. I ciągle powracam do tych banków, może się już powtarzam, ale niestety no, tak często było, że ten kredytobiorca, który był już w banku podczas podpisywania tej umowy, niestety nie miał dużego pola manewru w zakresie zmian warunków tej umowy. I teraz tak, no jeśli nie podpiszesz, no to oczywiście nie podpiszesz. No możesz podpisać taką umowę. Tu już przechodzimy do elementu, do tego etapu, gdzie już podpisałeś umowę. Ciężko by było tobie udowodnić, że jeśli wiedziałeś od samego początku, że ta umowa jest nieważna i ją podpisałeś i potem chcesz ją unieważnić, to zawsze druga strona będzie kwestionowała, że jednak posiadałeś tą wiedzę, ale w mojej ocenie nie zwalnia to tego podmiotu z odpowiedzialności, z tego tytułu, że jednak ma zapisy, które naruszają te prawa konsumenta, twoje dobra. I w związku z tym, nawet jeśli podpisałeś, możesz taki podmiot pozwać o ustalenie nieważności umowy, czy to umowy kredytowej, czy jakiejkolwiek innej w obrocie prawnym, w obrocie gospodarczym. Ok, i w zasadzie to jest taki dosyć dzisiaj krótki odcinek. Chyba mam nadzieję, że jak na początek, jako wstęp tej problematyki, którą teraz staram się szybko Tobie przedstawić, jest on na tyle wystarczający, ale oczywiście zapraszam do subskrypcji mojego kanału, odwiedzenia strony, do polajkowania, do oczywiście obejrzenia innych odcinków, które mogą Ciebie zainteresować lub zainteresować Twoich najbliższych. W związku z tym zapraszam niedługo do obejrzenia kolejnych odcinków. To już by było koniec. Niestety dzisiaj, czyli już dnia 7 lipca, z tego co się orientuję, Rada Polityki Pieniężnej ogłosi, czy podniesie stopy procentowe, czy też pozostanie na tym samym poziomie. I w mojej ocenie niestety będzie podwyżka, myślę, że około 75 punktów bazowych. Chciałbym się mylić, że nie będzie więcej niż 100 punktów bazowych, ale bądźmy dobrej prognozy, że taka podwyżka nie nastąpi, aczkolwiek poprzednie dane związane z inflacją, no dobrze wiem jak jest, tak.
Ja to nie muszę z żadnymi wskaźnikami operować. Chyba każdy z nas, który idzie do sklepu kupić produkty spożywcze, no widzi, że ta inflacja jest o wiele, wiele wyższa niż ta oficjalna. Okej, troszeczkę się dzisiaj rozgadałem. Do zobaczenia niedługo, do usłyszenia. Cześć!